Wkład mrożący do lodówki. Zobaczymy, po ilu godzinach on się zamrozi. No i idziemy do lodówki. Witam, wkład już jest w lodówce. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt i zobaczymy, po ilu godzinach zamrozi się taki wkład. No i zobaczymy też, czy to się faktycznie zamroziło nam tutaj do lodóweczki. Otwieramy. Mamy ma wkład. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Także jeszcze chyba sporo czasu minie, zanim to się zamrozi. No nic. Mamy godzinę czterdzieści siedem. Czekamy dalej. Dobrze, sprawdzimy po następnej godzinie, co się dzieje. No, już trochę widać, że to pomału się zamraża, ale niestety jeszcze nie jest zamrożone. Na sto dwadzieścia siedem. Lodówka już ustawiona na minus piętnaście, piętnaście stopni. Witam ponownie, jest godzina piętnasta czterdzieści pięć. Zobaczymy, czy w końcu to zamarzło. Otwieramy lodówkę i mamy zamarznięte na amen. Także kilka godzin minęło i mamy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Cześć.